Dzień dobry.
Witajcie w kolejnym odcinku. My już zmierzamy w nowe miejsca. Po drodze mamy punkt widokowy.
Bedruchtan Steps, tak to się nazywa.
Bedruchtan Steps. Nie możemy tu niestety latać dronem, bo gniazdują tutaj ptaki na klifach. Ale za chwileczkę wam pokażemy, ile możemy ze szczytu klifu, ze ścieżki. Całe to pole to jest camping, niestety jest otwarty dopiero od końca maja, także nie w tym okresie. I fajnie byłoby tu zostać, ale niestety się nie uda. Tak to się nazywa. My nie jesteśmy zbyt dobrzy z tymi wymowami, także wybaczcie nam. Parking 8 funtów za cały dzień. My jedziemy szukać serwisu, gdzie będziemy mogli sobie zrzucić brudną wodę i zatankować czystą.
Chwila prawdy. Czekamy na pana. Jeździmy od serwisu do serwisu od 2 godzin i nie możemy nigdzie znaleźć miejsca, w którym będziemy mogli opróżnić zbiorniki i się załadować wodą i opróżnić toaletę. I już jesteśmy gotowi zapłacić po prostu za dobę gdziekolwiek, żeby tylko po prostu opróżnić ten samochód. No i pan powiedział, że pójdzie się dowiedzieć, tak?
No, ale to w ogóle wszyscy są w szoku, że my coś takiego chcemy. No w Szkocji to było normalne, że przyjeżdżasz, robisz sobie tylko, wyrzucasz śmieci, opróżniasz zbiorniki, napełniasz świeżą wodą, a tutaj jest, wszyscy są jakby zdziwieni, że my coś takiego chcemy zrobić bez zostawania na noc, nie? That's right, thank you.
Moim zdaniem to trochę w ogóle ludzie sobie sami w kolano strzelają, bo można skasować za taki serwis 5 czy 10 funtów i to jest czysty zarobek, nie?
Czysty zarobek, naprawdę.
A tutaj wszyscy się patrzą po prostu i tak jakby to.
Bardziej, że my chcemy zapłacić to jakby za całą noc, żeby tylko opróżnić zbiorniki i zatankować świeżą wodę. No świeżą wodę nie ma problemu zatankować tak naprawdę, bo wystarczy tylko kran tak naprawdę.
Także serwis numer 4, a my dalej jeździmy po prostu.
Także tak. Tracimy czas.
I witamy Was serdecznie w Newquay, angielskiej stolicy surfingu. Kornwalijskie miasteczko położone na szczycie klifu, około 20 tysięcy mieszkańców, kryje liczne plaże i bardzo ładne miejsca. Głównym dochodem tego miasta jest turystyka, zwłaszcza surfingowa turystyka, jak i również rybołówstwo. Flota solidnie wyposażonych kutrów rybackich zapewnia miastu świeżą dostawę ryb i owoców morza. A poza tym, z naszego punktu widzenia, Newquay to miasteczko, gdzie można spotkać bardzo wiele nietuzinkowych osobistości, które mieliśmy okazję zobaczyć na ulicach. Także kontrast pomiędzy mieszkańcami, lokalsami i turystami jest naprawdę ogromny. Jednym z uroków Newquay jest to, że ma bardzo dużo restauracji z pięknym widokiem, gdzie można sobie wypić kawkę i zjeść, podziwiając horyzont i uroki tego miasteczka. Wypływa też stąd bardzo dużo łodzi wycieczkowych, gdzie można sobie wypłynąć, między innymi powędkować, ale przez to, że brzeg dookoła Newquay jest bardzo nieregularny, kryje on wiele dzikich plaż i pięknych zatoczek. A ja ryby nie potrafię złapać. Już wiem dlaczego, bo nie mam łódki. I coś takiego by mi się przydało. Tylko gdzie ja to zmieszczę? I bardzo dużo się tu dzieje pod względem przygotowania do sezonu turystycznego. Wszystkie puby się remontują, myją. Jeden wielki plac remontowy. Deptak natomiast, mimo troszeczkę różniącej się architektury od angielskiej, bardzo jednak przypomina tradycyjną Anglię.
To jest ten malinowy rogalik, o którym <laughs> ostatnio opowiadałam i którego zjadłam w 5 minut.
Na parkingu spotkaliśmy lokalnego pana, który zapytał, czy chcemy zwiedzać miasto, czy po co przyjechaliśmy. Powiedzieliśmy, że tak, to stwierdził, że bardzo szybko nam zejdzie zwiedzenie tego miasteczka, bo jest naprawdę niewielkie. Nam chodziło o ścisłe centrum, co już zrobiliśmy. Zajęło nam to około pół godziny. Przyszliśmy mniej więcej stamtąd. Przeszliśmy główną drogą tędy. Teraz się przejdziemy plażą z powrotem.
To miejsce to naprawdę prawdziwa atrakcja turystyczna. Wygląda to niesamowicie, naprawdę. I w ogóle godne podziwu dla tych ludzi, co tam mieszkają w środku, bo to jednak są takie, wiecie, skały, które się mogą osunąć, więc jest to trochę niebezpieczne.
Ze względu na to, że miasteczko też słynie z rybołówstwa, liczyliśmy, że znajdziemy wiele takich, wiecie, food trucków, gdzie będzie można spróbować owoców morza. Niestety większość lokali jest pozamykana, a jest już praktycznie południe, także powinny być otwarte. Trudno, poszukamy w innej lokalizacji.
Tak. Szybka przerwa na lunch. Piwko bezalkoholowe.
Drink alkoholowy.
Widok piękny.
Chyba będzie.
Thank you.
Thank you. Chyba będzie jedzone.
Dużo.
Moje też fajnie wygląda. Także życzcie nam smacznego. <laughs>
Pojedzeni, chociaż nie wszyscy.
Nie ma obiadu prawdziwego bez deseru.
<laughs> Wracamy do samochodu. O!
Oddawaj!
Ale jak to? Ci ukradła loda.
Teraz to wiesz co?
One są naprawdę bezczelne.
Dziady. Ja będę płakać, ale zapłaciłam za niego 4,50.
Przykro mi, kupię ci nowego. No to szkoda.
Nawet pani mi zwróciła uwagę, że ale super lód. Taki był dobry.
Wszystkie parkingi, które są własnością miasta, są darmowe do 17 maja.
Tak się nazywa ten cypelek, na który przyjechaliśmy na koniec tego miasteczka. Miasteczka Newquay. Nawet się pytałam pana, który mi sprzedawał lody, <laughs> czy aby na pewno dobrze wymawiamy tą nazwę. I jest tak właśnie. Skończyliśmy latać dronem. Ja tam sobie trochę pokamerowałam i jak widzicie, warunki pogodowe nam się zmieniają szybciutko. Wyjeżdżając z Newquay postanowiliśmy, że przyjeżdżamy od razu do miasteczka St. Ives. My jesteśmy troszeczkę dalej od zatoki St. Ives, ale dlaczego tutaj? Dlatego, że dla nas to miasteczko kornwalijskie jest takim trochę odpowiednikiem szkockiego Aviemore, czyli mamy ogromny sentyment do tego miejsca. My już tutaj byliśmy kiedyś i było naprawdę przeuroczo. Po tych długich poszukiwaniach skończyliśmy i tak na kempingu, dlatego że no nie możemy zostać na dziko, bo nie mamy już nawet litra wody do mycia. Mamy pełne zbiorniki, pełną toaletę. Nie znaleźliśmy żadnego miejsca, żebyśmy mogli się, tak jakby wiecie, zaserwisować sami. Tak czy inaczej musielibyśmy zapłacić, więc z tego względu zostajemy tutaj. Zrobiliśmy rezerwację dosłownie godzinę temu i czekaliśmy chwilę na odpowiedź zwrotną mailem, bo nie wiedzieliśmy, czy będzie można, wiecie, tak z głupa tutaj przyjechać, więc stwierdziliśmy, że zrobimy rezerwację. No i tam Państwo nam odpisali i jesteśmy. Taka fajna mała farma, tutaj są stanowiska takim z twardym gruntem, jak ktoś chce, ale my wybraliśmy taki miękki grunt, bo i tak nie pada, więc nic tutaj nam się nie zadzieje. To są stanowiska z prądem, będziemy mogli się opróżnić, zatankować i będziemy ruszać na spacer. Musimy dojechać do miasteczka i Karol coś tam o rybach bąknął oczywiście. Ogólnie sam kemping ma bardzo dobre opinie na Park4Night, go znaleźliśmy akurat. 5 na 5 gwiazdek. My zapłaciliśmy, znaczy jeszcze nie zapłaciliśmy, ale 24 funty chyba za stanowisko z prądem i takie stanowisko, tak jak podpole namiotowe, 19 funtów za noc.
No powiem wam, że jeszcze nie byłem pod tak ogromnym wrażeniem, dopiero przyjeżdżając na camp. Rewelacja. Podamy wam później namiary, bo to wymaga rekomendacji. Naprawdę są, jestem w szoku. Wszystko jest tak ogarnięte tutaj, jest tak czyściutko i są tak mili, że naprawdę zrobili na mnie ogromne wrażenie.
Właściciele.
Szok.
Czy my jesteśmy w Anglii? To wygląda jak jakaś tropikalna wyspa.
Parking za free, ale nie można na noc.
Jesteśmy na jednej z największych plaż Kornwalii.